Cześć kochani, dzisiaj postanowiłam nagrać Wam film, którego nawet nie miałam y, zamiaru Wam nigdy nagrywać, a mianowicie będę dzisiaj mówiła o telewizji w Belgii. Może zacznę od tego, co mnie skłoniło do nagrania tego filmu. I e, nie chodzi już nawet o te głupie e, programy, które puszczają tutaj w telewizji. Uwierzcie mi, jeżeli myślicie, że polska telewizja puszcza durne programy, to nie widzieliście telewizji belgijskiej. I e, mówię tutaj o programach typu e, właśnie Rolnik szuka żony i tak dalej, a także o programach, które w Belgii nie są kompletnie tematem tabu, e, czyli na przykład e, program, który leciał w ciągu dnia w telewizji e, o tym, jak rodzice nagrywali film pornograficzny z własnym udziałem, żeby pokazać dzieciom, e, jak wygląda życie seksualne. I to naprawdę to nie jest żart. Tutaj taki program leciał w telewizji. Ale już pomijając <laughs> te wszystkie głupie programy, dzisiaj, moi kochani, już po prostu wyszłam sama z siebie. Zacznę może od tego, że e, w Polsce pochodzę z małej miejscowości, która nazywa się Krynica Zdrój. W miejscowości tej mieszkałam przez osiemnaście lat i w momencie, kiedy byłam jeszcze nastolatką, czyli w momencie, kiedy tam mieszkałam około dziesięć lat temu, komunikacja miejska kursowała tak samo jak tutejsza telewizja. I żeby Wam przybliżyć temat, <laughs> idąc na przystanek, powiedzmy macie autobus o godzinie piętnastej, musieliście być na przystanku już dziesięć minut, piętnaście minut przed piętnastą, ponieważ autobus bardzo często przyjeżdżał za dziesięć piętnasta i odjeżdżał i później już nie mieliście autobusu przez kolejną godzinę. Albo zdarzało się, że przyszliście za dziesięć trzecia, za dziesięć piętnasta i czekaliście pół godziny, ponieważ autobus przyjechał spóźniony i przyjechał o piętnastej dwadzieścia. I niestety tak komunikacja miejska funkcjonowała codziennie i codziennie był autobus albo za wcześnie, albo za późno, więc stało się na tych przystankach po prostu po pół godziny, czterdzieści minut i czekało na autobus. E, nie wiem, jak to wygląda w chwili obecnej, <laughs> w ogóle pozdrawiam całą Krynicę, natomiast może w chwili obecnej już komunikacja miejska tam funkcjonuje normalnie. Ale tutaj telewizja właśnie belgijska funkcjonuje tak jak komunikacja miejska w Krynicy dziesięć lat temu. Dzisiaj chciałam oglądać sobie dwa programy, jeden na V T M, jeden na Discovery. I powiedzmy, że o godzinie dwunastej chciałam oglądać na V T M program, po czym włączam o godzinie dwunastej, a program już trwa dziesięć minut. Więc pomimo, że w internecie na programie telewizyjnym na całej rozpisce jest wyraźnie napisane, że program zaczyna się o godzinie dwunastej, program zaczął się dziesięć minut wcześniej. Po czym przełączam na Discovery, czekam na mój program, który powinien zacząć się o godzinie piętnastej I zaczął się o piętnastej piętnaście. Więc jest to po prostu tak irytujące, jak już chcecie zobaczyć coś w tej telewizji, sprawdzicie sobie w programie telewizyjnym, o której godzinie leci dany program, to i tak musicie czekać na niego jak na autobus w Krynicy. Czyli musicie włączyć około dziesięć piętnaście minut wcześniej w razie, gdyby zaczął się program wcześniej, a później czekać pół godziny, bo zaczął się piętnaście minut później. Więc jest to po prostu tak irytujące i zdarza się to niestety nagminnie. Rozumiem jeszcze, w telewizji polskiej również się zdarzają takie sytuacje w przypadku, kiedy są e, jakieś transmisje wydarzeń sportowych, transmisje, relacje na żywo. Natomiast tutaj zdarza się to codziennie, łącznie z filmami, które puszczają wieczorem. Cały czas są albo za wcześnie, albo opóźnione. Non-stop te programy nie zgadzają się z rozpiską e, w internecie, w programie telewizyjnym, w gazecie. Więc e, jest to naprawdę irytujące. <laughs> Także to by było na tyle e, takich e, moich żali związanych z telewizją belgijską. Jeżeli mi powiecie, że e, po co mam telewizję belgijską, to tutaj już uprzedzam pytania, e, ponieważ nie jestem w stanie e, oglądać telewizji polskiej ze względu na mojego chłopaka, więc e, w tej sytuacji oczywiście to ja powinnam się dostosować, więc mamy telewizję belgijską. E, Jeżeli chodzi o polską telewizję, nie wykupuję nawet pakietu, ponieważ nie ma to żadnego sensu w naszym przypadku. Także nic, tylko zostaje mi e, denerwować się cały czas na te programy telewizyjne. <laughs> Więc to by było już na tyle moich żali. Także cieszę się, że po prostu mogłam się gdzieś komuś wygadać. <laughs> Dziękuję Wam bardzo w takim razie za słuchanie moich żali. <laughs> I do zobaczenia za tydzień.